Dobra, siemanko wszystkim, e, witam na kanale RealProgress. E, W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać Wam e, dzień jedzenia, dzień jedzenia tak naprawdę, no ale też trening, który właśnie będę robił za trzy cztery godzinki. Staram się patrzeć tylko w kamerę, ale muszę patrzeć na siebie, bo czuję się niekomfortowo, więc tak. Zaczynamy, jest poranek, więc będę zabierał się za śniadanie, ale przed śniadaniem wlatuje suplementacja i sobie już ją podzielę na tą suplementację przed, tre- przed treningiem, przed śniadaniem i w trakcie śniadania. Ale pokażę Wam ogólnie, co biorę, jak to wygląda u mnie. Mam taki pojemniczek, który sobie tam e, wszystko jest, wszystko jest podzielone na, na te swoje posegregowane rzeczy, żeby nie wyciągać z tych pudełek non stop. E, no ale śniadanie nie będę Wam pokazywał, bo to będzie po prostu osiemdziesiąt gram izolatu i pięć kromek chleba tostowego. I ja ten chlebek sobie po prostu popijam e, z tym izolatem, więc e, nie wiem, czy jest sens pokazywać e, w ogóle. E, dlaczego tak? E, Rano po prostu nie chce mi się jeść, nie mam apetytu. Żeby zjeść rano, musiałbym po prostu poczekać sobie z dwie godziny od czasu przebudzenia, że tak powiem. I dopiero wtedy jakiś tam apetyt się u mnie zbiera. Rano też jem ogólnie często w ciągu tygodnia, już tak nawet na siłę bym powiedział, mimo apetytu dużego, sporo, sporego nawet w ciągu dnia. Rano na śniadanie jem też izolat, ale z płatkami owsianymi z jakimiś owocami, nie? Więc no, dzisiaj nie będę pokazywał śniadanka, no bo to jest po prostu osiemdziesiąt gram izolatu, jak powiedziałem, i pięć kramek chleba tostowego. Ale suplementacja. Co do suplementacji, u mnie ona jest w takim pojemniczku. I wezmę sobie tutaj kamerkę niżej, ale nie chcę mi się tego ciągle wycinać, więc zrobię to w ten sposób, że nie będzie mnie widać, ale pokażę wszystko po kolei, co i jak tutaj biorę, nie? Dobra, to tak, jeżeli chodzi o trawienie, no to e, najważniejsze u mnie jest dla mnie betaina, maślan sodu, betaina, maślan sodu, więc tutaj będą te tableteczki e, i enzymy trawienne, to też zawsze wlatuje z rana. E, no i kolejne rzeczy, czyli witamina D trzy razem z K dwa, e, N A C, u mnie N A C półtorej grama z rana, półtorej grama, może tutaj półtorej grama N A C-u z rana, nawet się zrymowało. E, tutaj będą witaminy i minerały. E, chromu nie daję, bo jest mała ilość węglowodanów, bo jest mała ilość węglowodanów z rana, więc nie daję tej, więc nie daję tej, tego chromu. Enzymy trawienne dałem, jeszcze tutaj wlatuje L I F pięćdziesiąt dwa, tylko to jest ta wersja, gdzie te, te tabletki są po prostu jakby w jednej mamy dwie, nie? Że tak powiem, jest większe stężenie, więc daję takie dwie kapsuły. Zawsze z rana, nie żałuję tego, większa ilość nie zaszkodzi, a na pewno pomoże. Piperyna, jedną kapsułę, witamina C, tak samo razem z nakiem leci jeden gram. Magnez, u mnie magnez trzysta siedemdziesiąt pięć miligramów z rana, czyli takie trzy srogie Tableteczki. I co my tu jeszcze mamy? Letrozol, ale letrozol to ja biorę na noc, żeby nie zapominać. Kofeina jest, ale kofeinki, no ogólnie biorę, jeżeli jestem jakiś zmęczony z rana, w miarę dobrze się czuję, bo jest weekend, więc nie potrzebuję jakiegoś tam dodatkowego wsparcia, jeżeli chodzi o energię. No i to w sumie tyle, tak? Tak, tyle. Więc tak, jeżeli chodzi o betainę maślansodową, to zawsze to stosuję przez cały okres masowy. Betainę daję nawet do większości posiłków, enzymy trawienne daję około treningowo albo rano i po treningu, w zależności jak trenuję. Tutaj jeszcze leci piperyna, jeżeli chodzi o to trawienie. No i właśnie witaminy, minerały, N A C, L I F pięćdziesiąt dwa, chrom opcjonalnie, witamina C, taki podstawowy zestaw z samego rana. No i tak to u mnie wygląda. Ja będę przechodził do śniadanka i widzimy się przy kolejnym posiłku i to będzie posiłek przetreningowy, ze względu na to, że z rana chcę, w weekendy z rana wolę trenować, żeby mieć później resztę dnia w miarę wolną, choć nigdy tak, tak nie jest, tylko po prostu pewnie będą jakieś maile albo jakieś bieganie, załatwianie różnych spraw. No ale zabieram się, tabletek czy jest sporo, nie wiem, tak, tak, no, tak w miarę okej. Jest jakoś takie narkomaństwo spore. E, trzeba ułożyć włoski, robimy drugi posiłek i widzimy się właśnie na posiłku przetreningowym i w trakcie treningu, a dzisiaj wychodzi pull, pull. Dobra, do zobaczenia. Ok, w porządku, dobra. Tutaj mam wszystkie suplementy niezbędne dla mnie na trening. Oczywiście ten suplement jest trochę, no nie chciałbym, żeby był niezbędny, ale czasami się przydaje. Tak czy siak wyciągnąłem, zobaczymy, może dzisiaj będzie użyty, jest to przetreningówka. Używam dekstrozy, e, około pięćdziesiąt gram. Kreatyna z firmy ProMaker, e, smak cytrynowy, e, dziesięć gram. Tutaj mam jeszcze A K G, żeby trochę pomóc dla tej pompy mięśniowej, niech ona jeszcze będzie większa, mimo że i tak jest potężna. Również ProMaker i e, smak cytrynowy, więc jak widać suplementy o podobnym smaku, ale tutaj jednak smak cola, cytrulinka, również ten sam efekt, czyli e, więcej krwi w mięśniach, pompa mięśniowa lepsza i też e, używam tego dziesięć gram. Do tego leci jeszcze sól, zwykła sól, e, w moim przypadku sól morska, e, około trzy do pięciu gram. E, I tak to wygląda, czyli w skrócie pięćdziesiąt gram dekstrozy, dziesięć kreatynki, dziesięć A K G e, i dziesięć gram cytruliny i od trzech do pięciu gram soli, zależy. To jest moja suplementacja, którą popijam sobie w trakcie treningu. Daję do tego baniaczkę, ze względu na to, że tam wchodzi aż około dwóch litrów, dwóch litrów wody, nawet ponad, nawet ponad dwa litry, więc starczy na cały trening, nie trzeba nic tam dolewać. Co mogę powiedzieć więcej o tych suplementach, jeżeli chodzi o używanie ich podczas treningu, czy są niezbędne? Na pewno nie są one jakby niezbędne właśnie do wykonywania treningu, ale jednak E, Karbo, tak, czyli wiadomo, e, podniesienie tego poziomu cukru, e, więcej energii w ciągu treningu. E, kreatyna to wiadomo, energia, A T P, e, w naszych komórkach mięśniowych. E, A K G cytrulina, typowo suplementy na pompę. E, nie są to rzeczy niezbędne, ale jeżeli ktoś sobie może pozwolić, bo nie jest to kompletnie jakiś duży koszt, e, no to jak najbardziej polecam. No i pokazuję już Wam, jak wygląda mój posiłek przedtreningowy. Okej, dobra. E, posiłek przedtreningowy to u mnie jest, e, sto czterdzieści gram kaszy mannej. Uuu, to był hardkorowe, mogłoby się wylać. sto czterdzieści gram kaszy mannej i, e, sto gram jabłka. Znaczy sto gram jabłka. Ogólnie no jabłko po prostu, jedno większe jabłko i zwykły chlebek tostowy, cztery kromeczki i też je sobie popiję, bo to wchodzi po prostu w moment. E, dlaczego taki posiłek, a nie inny? Już Wam tłumaczę, jakie ja mam podejście do diety, jak ja do tego podchodzę, czy to jest okres startowy, czy masowy. E, zaczynając masę, staram się jeść po prostu jak najbardziej jałowo, czyli po prostu ryż, kurczak, e, tego typu, e, produkty, ewentualnie posiłki potreningowe są właśnie tost, e, chleb tostowy, dżem, e, czy tam ryż i płatki i do tego izolat, ale ogólnie, e, w ciągu dnia staram się, że te posiłki właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, śniadanie to właśnie, żeby było coś tego typu płat-, płatki owsiane, e, w ciągu dnia ryż, makaron, kasza. I dlaczego tak? Ze względu na to, że nie chcę sobie od razu psuć tych wszystkich smaków, e, bo węglowodanów jest około osiemset, troszkę mniej. E, I, e, skoro przejadam jałowe jedzenie w ten sposób, to później jedząc smacznie i jedząc inne produkty, bardziej już na słodko i w ogóle, ułatwiając sobie tą dietę, będę w stanie przejeść nawet te tysiąc sto do tysiąc dwieście węgla, a wiem, że to będzie niezbędne na pewno, jeżeli chodzi o rozwój mojej sylwetki. A jest to właśnie początek okresu masowego, więc, e, w ten sposób sobie jem. E, jest to dla mnie naprawdę dosyć mała ilość jedzenia, te osiemset węgla. Wchodzi to po prostu no, lajtowo, no bo no, nie jest to dużo. E, ale, e, kasza manna dzisiaj tylko dlatego, że nie rozmroziłem kurczaka, więc, e, normalnie <laughs> byłby ryż, e, ryż i kura, e, na pewno i do tego jakieś jabłko albo banan. E, no ale dzisiaj kasza manna, no bo zależało mi na tym, żeby nagrać ten materiał, więc patrzę, no jest i tylko izolat i twaróg. E, twarogu nie zjem, e, teraz przed treningiem, no ale został izolat, no to co z izolatem? Klejk ryżowy albo kasza manna, nie? E, klejk ryżowy oczywiście nie kupuję takiego kupowanego, kupnego klejku ryżowego z Nestle bodajże, e, tylko po prostu używam mąki ryżowej i sobie to robię normalnie w garnuszku, tak samo jak klejk identycznie i zaoszczędzacie, e, sporo siana i jest też smaczniejsze, nie? E, więc no tak wygląda. E, ogólnie z mojego doświadczenia i według mnie nie ma różnicy, czy zjemy właśnie sto gram tej kaszy mannej, e, czy zjemy sto gram ryżu, e, czy sto gram makaronu. Oczywiście to będzie sto, sto dziesięć gram, to będzie troszkę różniło w zależności od produktu, bo każdy produkt, e, ma w sobie inną zawartość węglowodanów. Akurat kasza manna w stu gramach ma siedemdziesiąt węgla, ryż jaśminowy liczy około osiemdziesiąt, więc wiadomo, tej kaszy troszkę więcej.
więcej wrzucam, żeby tam się zgadzało. No już tak nie liczę wszystkiego co do grama, ale, no ale jeżeli mam taki, taki kaprys, no to, to, to tak robię. Więc nie ma różnicy, co jecie. Najważniejsze przed treningiem i podstawa, żeby nie zależało, nie zależało, żeby nie zalegało na żołądku, żebyście się czuli komfortowo podczas treningu, żeby to wchłonęło się szybko, wszystko fajnie, ładnie. I właśnie najważniejsze, no, dostarczyć tej odpowiedniej ilości kalorii e, i nie czuć się właśnie na żołądku jakoś ciężko, no bo podczas ciężkiego treningu, tym bardziej w okresie masowym, jest to no, rzecz, której e, nikt nie chce. Dobra, więc co, ja zabieram się do jedzenia, za jedzenie. Troszkę jestem z siebie niezadowolony, już wam powiem, bo to jest drugi posiłek, pierwszy był z izolatem, ten jest z izolatem i potreningowy też będzie z izolatem. A ogólnie staram się ograniczać izolat do dwóch razy dziennie, czyli do posiłku potreningowego i ewentualnie jakiś tam ostatni posiłek, czy, czy tam jakiś w ciągu dnia. I przeważnie to wygląda w ten sposób, że trzy razy dziennie jem kurczaka bądź indyka, raz dziennie jem twaróg i dwa razy dziennie jem izolat. Więc no dzisiaj już trzy razy będzie izolat na pewno z potreningowym. No ale nic, odbijemy sobie w ten sposób, że później poleci tylko kura, czy tam indyk i no i się, że tak powiem, wyrówna. Dobra, zabieram się za jedzenie. Bez zanudzania widzimy się na treningu pleców. Trening pleców jeszcze tutaj zwiększam sobie nadal ciężary, będziecie to widzieć, zwiększam sobie ciężary, powtórzenia są na tym samym poziomie. Postaram się progresować z tygodnia na tydzień. Nogi robię troszkę inaczej, bo nogi robię od dwóch do trzech razy w tygodniu teraz. W tym tygodniu akurat wychodzi to, był to poniedziałek, czwartek i niedziela, czyli jutro, bo nagrywam to w sobotę. No ale właśnie dzisiaj wychodzą plecki i zobaczcie w sumie, jak to wygląda. Okres masowy jak najbardziej na plus, więc dobra, do zobaczenia.
Możesz trochę bliżej. Dobra, jesteśmy już po treningu i teraz przejdziemy do posiłku potreningowego i będzie to e, ryż i te płoteczki. E, już mówię w jakiej gramaturze, tylko tak, e, posiłek jest bardzo szybki w przygotowaniu, bo po prostu bierzemy sobie worek ryżu, obojętnie jakiego, w moim przypadku jest to ryż basmati, bo kupiłem zły, normalnie jest jaśminowy.
I leci sobie ten ryż, cała torebka, jest to osiemdziesiąt gram węglowodanów. I teraz tak, potreningowo mogą wlatywać cukry proste, więc ja używam płatków, dżemu, tylko dżemu używam jak jem chleb tostowy. I używam tych płatków i one na sto gram mają chyba siedemdziesiąt węgla, tak, siedemdziesiąt trzy i siedem dokładnie, więc siedemdziesiąt węgli na sto gram. Więc ja sobie po prostu robię taki posiłek, że leci ten ryż, torebeczka osiemdziesiąt, mam mieć sto pięćdziesiąt, więc tego jeszcze sto gram. Leci sto gram tych płatek. Kurwa mać. Dobra. Leci sto gram tych płatek, tutaj mam jakąś resztkę malin, więc je też wrzucam. Nie liczę tego, bo to po prostu jest dla smaku, żeby było trochę kwaskowate, więc to po prostu wlatuje. No i mamy jeszcze izolacik do tego. E, posiłek ten u mnie ma siedemdziesiąt gram białka, więc izolatu wlatuje osiemdziesiąt gram. Tylko jak ja to robię, większość osób robi to w shakerze. E, tylko ja jestem upośledzony, nie potrafię wymierzyć odpowiedniej ilości wody i zawsze te białko jest dla mnie takie zbyt rozwodnione i nie smakuje mi ten posiłek, więc ja to daję zawsze do jakiejś miseczki czy czegoś, jakieś tam szklanki i wlatuję tutaj takie małe miarki są, więc ich będzie akurat takich pięć czubatych. To już jest sprawdzone i wychodzi tutaj właśnie osiemdziesiąt gram tego białka. Dobra. I teraz bierzemy sobie, wlewamy wodę. Normalnie biorę kranówę, ale na rzecz filmu, materiału będę kulturalny i butelkę z wody. I teraz tak, bierzemy sobie jakiś tam głupi widelec, najzwyklejszy. A, już tutaj uwaliłem wszystko, dobra. I sobie mieszamy te białeczko, żeby ono miało taką konsystencję dosyć gęstą, ale też nie za bardzo, bo jeżeli tej wody będzie za mało, no to to się po prostu, to wszystko będzie suche, nie? Nie rozprowadzi się to jakoś dobrze. Ogólnie jak macie dobry izolat, to nie ma problemu, żeby rozmieszczać to właśnie w jakimś kubku czy, czy w szklance, bo wszystko powinno pójść bez żadnych grudek. Dobra. No i to po prostu, aha. Przynajmniej wiadomo, że to nie jest nagrywane, że jest to spontaniczne. Dobra, wlewamy to tutaj. Tu muszę coś zawsze ujebać. Dobra, i rączki umyte, dobra. E, I, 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 i. No i mamy posiłek. osiemdziesiąt węgli z ryżu, czyli torebka, sto gram płatków, więc siedemdziesiąt gram węgli, więc mamy sto pięćdziesiąt maliny, jakieś nie liczymy, i białko siedemdziesiąt gram. Co ja jeszcze daję? Ja jeszcze daję, ja jeszcze daję masło orzechowe. Masło orzechowe.
Tylko masło orzechowe zwykłe jakieś z Biedry, no bo jestem na masie, więc tak naprawdę jem te takie smaczniejsze trochę, nie? To jakoś formy raczej nie zepsuję, przynajmniej widać, że nie psuję. I dobra, i tego masełka dwadzieścia gram, więc to będzie jakoś, tak patrząc, no dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dobra. dwadzieścia pięć gram tego masła. I to jest mój posiłek potreningowy, jako trzeci dzisiaj. I jeszcze później będą e, trzy posiłki kolejne, ale tak jak mówiłem, kurczak, kurczak i albo kurczak, albo twaróg. Więc ja się zabieram za żarcie. E, trening widzieliście, co więcej, nic więcej. Suplementy. E, do tego posiłku leci betaina, lecą enzymy i leci maślan sodu. E, I to w sumie tylko tyle. E, jeszcze wrzucę sobie chrom, ale potreningowo ze względu na mocniejszą suplementację akurat chromu nie wrzucam, bo wystarczy mi e, insulina po prostu, więc e, leci to i widzimy się przy policja i widzimy się przy kolejnym e, <laughs> materiale. Dobra, okej. E, Przygotowujemy teraz posiłek czwarty i piąty. E, dwa te posiłki będą takie same. E, makaron ryżowy, napiszę Wam gramaturę i węglowodany oraz e, całe makro ogólnie e, tutaj gdzieś w filmiku. E, więc teraz będzie właśnie makaron ryżowy i polędwiczki wieprzowe. Dwa posiłki będą takie same, z dodatkiem e, mieszanki chińskiej, jakaś papryka, jeszcze pieczarki może wlecą. Więc tutaj mam polędwiczkę wieprzową, makaron ryżowy się gotuje. Wrzucam to sobie na patelnię, tylko z racji tego, że mam e, tłuszcze w tych posiłkach, no to dałem sobie troszkę oleju kokosowego i ewentualnie resztę sobie dorzucę e, jeszcze w postaci oliwy z oliwek bądź coś na, na posiłki. Można użyć orzechów, można użyć masła orzechowego. Tak naprawdę kto co lubi, ja idę teraz właśnie na prostotę. Nie chce mi się jeść nawet tego masła orzechowego, więc leci jakiś olej albo właśnie e, olej kokosowy, albo oliwa z oliwek. No i tak jak powiedziałem, posiłek czwarty, piąty będą, będzie taki sam. Ogólnie tutaj będzie już powiem sto, sto węglowodanów na jeden posiłek, czyli sto, sto i będzie siedemdziesiąt białka na jeden, siedemdziesiąt białka na drugi. Do tych posiłków jakaś suplementacja, no to tylko betaina. No i później będzie ostatni posiłek, który Wam jeszcze pokażę, no ale więcej to się nie będę rozgadywał, bo nie ma tu nic spektakularnego, co mogę Wam powiedzieć, przekazać. Pokażę na końcu po prostu, jak ten posiłek wygląda już po przygotowaniu, więc no co, zostańcie, zobaczcie i, i widzimy się przy gotowym posiłku i przy posiłku numer sześć. Posiłek numer cztery i numer pięć, bo dwa są takie same, trochę polskości musiało wlecieć w te chińskie niby danie. No i słabiej trochę widać, więc pokażę w ten sposób. O, dobra. Makaron ryżowy, polędwiczki wieprzowe, sto dwadzieścia gram makaronu, E, trzysta pięćdziesiąt gram polędwiczek wieprzowych i tak to wygląda. Kolejny posiłek taki sam i widzimy się przy posiłku numer sześć. Witam wszystkich w posiłku numer sześć. E, ostatni posiłek, którym kończę dzień. E, są to dwie bułeczki paryskie. Tutaj mamy jedną, tutaj mamy drugą. Podzieliłem sobie to na sześć kawałków, żeby po prostu nie jeść takiej jednej wielkiej bagiety. E, I do tego jest tatarek wołowy. Tatarek wołowy oczywiście z jednym żółtkiem, żeby to jakoś smakowało. Tłuszcze są podliczone, wszystko jest w porządku, makro się zgadza, wszystko łącznie, e, wszystko wyliczone dobrze z dietą. Tutaj suplementacja, piperyna, chrom, e, trzy tabletki magnezu, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć miligramów, pięć tabletek omega trzy, e, N A C, witamina C, betaina i L I F pięćdziesiąt dwa, e, ten sam co rano, czyli z tą podwójną dawką, nie? E, to jest suplementacja moja, to jest mój posiłek. Już mi się trochę tutaj mieszają słowa, ale tylko dlatego, że jestem zmęczony. E, więc co, co mogę powiedzieć? Widzieliście sześć moich posiłków, widzieliście, e, jak jem w ciągu dnia, e, treningowego. Dzień treningowy znacznie się różni, e, jest inna kaloryka, ale i tak jest dosyć, dosyć ciekawie, taka fajna metoda, ale o tym może później. E, widzieliście mój trening push, e, jak wygląda. E, co mogę więc powiedzieć? Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do lajkowania filmiku, jeżeli się nie podoba, to zapraszam do dawania łapek w dół. E, zapraszam również do dołączenia na naszą grupę RealProgress, e, dieta, trening oraz suplementacja. Tam też z chłopakami razem, e, omawiamy różne rzeczy, można coś wstawić, możemy pogadać, e, więc oczywiście zapraszamy. E, no i tak samo na, e, fanpage RealProgress, bo tam wstawiamy ciągle aktualności, jeżeli chodzi o materiały, zawsze dodajemy dwa trzy materiały tygodniowo, staramy się tam nie zanudzać, wrzucić coś innego. Ostatnio wrzucaliśmy z zawodów, e, jakieś tam przepisy, tego typu rzeczy, więc oczywiście gadamy na każdy temat, nagrywamy wszystko, pomysłów jest tak dużo, że po prostu musimy się powstrzymywać z wstawianiem filmików, bo po prostu one wykorzystają się w ciągu dwóch lat, a na pewno mamy ich gdzieś na pięć, więc pomysłów nie brakuje. E, więc, e, co więcej, e, jeżeli się podobało, no to właśnie cieszę się. Jeżeli się nie podobało, no to możecie zasugerować, co mógłbym zmienić. Ja już w mojej piżamce, więc zabieram się tylko za jedzonko, e, i prosto do spania. Więc dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. E, no i co więcej, no już nie wiem, coś po prostu śpię. Dobra, dzięki bardzo, na razie, hej.